Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania najnowszego odcinka ze specjalnym gościem. Proszę, to on, Łukasz!
Siema! Siema, siema, siema!
Dawno nie było mnie gościa, super, że przyjechałeś. Łukasz przyjechał przy okazji warsztatów, które wczoraj zrobiliśmy razem z dzieciakami i było super, nie?
Dziękuję bardzo za zaproszenie i było mega super. Dwie świetne grupy, bardzo mi się podobało, szybko zleciało i świetne budowle były.
No. Nie, budowle były naprawdę spoko. Budowaliśmy takie małe mocki, a Łukasz potem pomagał zrobić dzieciakom zdjęcia, więc te zdjęcia wyszły naprawdę sztosowe.
Będą pokazane.
Bo Łukasz coś potrafi tam, potrafi robić zdjęcia generalnie Lego. Jak, jakbyście nie mieli świadomości, to powinniście ją mieć generalnie. Ale dzisiaj, dzisiaj mamy bardzo fajne, krótkie zadania. Wymyśliłem dziesięć zadań, które będziemy robić, ale będziemy losować tak naprawdę tylko cztery.
Aha.
Zrobimy dwa tutaj u mnie na kanale i dwa na kanale Łukasza. Oczywiście link będzie na dole pod filmem i w połowie.
W końcu coś będzie na moim kanale.
Oczywiście, no.
Przyznaję się bez bicia, trzy miesiące nie było konkretnego, dłuższego filmiku, ale shorty dodawałem na bieżąco, także można też sprawdzić, co się działo.
Leń. Troszeczkę leń, ale troszeczkę leń. Więc e, zrobimy połowę e, tutaj, a połowę Łukasza.
Dzięki.
Proszę.
Podlinkujesz mnie?
Nie.
Wiedziałem. <laughs> Ej, dziesięć zadań? Ale zrobimy cztery, tak?
Tak, chciałem teraz zrobić przerwę, ale rozmawiamy dalej. Zrobimy cztery.
No kurde.
Zrobimy cztery zadania, żeby ludzie nie usnęli. No daj spokój.
Aha, okej.
Z tych dziesięciu i co? I możesz w sumie już losować. A ja będę czytał, jakie dwa zadania u mnie. Najpierw wylosujmy dwa zadania u mnie, a potem dwa u ciebie.
Ładne, ładne ty zbudowałeś.
Ładne, piękne. No, piękne.
Jeszcze takim światełko tu było.
Jaki numer?
Numer trzy.
Trzy. Jednorękie budowanie. Musimy zbudować wieżę w jedną minutę jedną ręką. Super.
Okej, no to fajne, fajne, fajne zadanie.
Fajne. Następne.
Następne od razu, tak?
Wylosujmy wszystko, tak. Wylosujemy wszystko.
Dobra, czyli to była trójeczka.
Tak.
Zostawiam tutaj. I czułem się przecież trochę jak pani Iwona w Lotto.
No, pani Iwon, pani Iwon, pani Iwono w lotto losują pani.
Jeżeli to jest, jeżeli to jest pani Iwona. <laughs>
A nie patrz.
Nie patrzę. O, pięć.
Piątka.
Numer pięć.
Eee, losowanie koloru i zgadywanie, jaki to kolor na podstawie e, dotyku.
Co? Ale to się da? No spróbujemy.
Oczywiście, oczywiście, że spróbujemy.
No kurde, no.
Zobaczymy.
Czyli, że może co, że może czarny ma inną strukturę niż biały?
Tak, na pewno. Mhm.
<laughs>
Dobra, następne zadanie i te dwa kolejne zadania będą już u Łukasza na kanale. Więc kolejne zadanie.
O.
Losujesz.
Oby coś fajnego. <laughs> Dobra, sprawdźmy to.
Cztery.
O nie! <laughs> Budowanie z zamkniętymi oczami domku. <laughs>
Kto to wymyślał?
Ja. E, dobra, i ostatnie zadanie.
<laughs> Czyli u mnie będziemy budować... Okej, dobra. Eee, to jest sześć, rozumiem.
Sześć, tak.
Sześć, tak. Sześć.
E, losowanie minifigurki i zgadywanie, nie patrzenia, nie patrząc na nią, jaka to minifigurka.
Okej, czyli tak jakoś opisać coś tam?
Fajne. Tak, opisać, no i, i, i spróbować zgadnąć, tak.
I zgadnąć może coś. Aha, okej.
Więc super, mamy wszystkie zadania, za chwilę wracamy z przygotowaniami.
Fajnie, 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 fajnie.
Dobra, to zaczynamy od pierwszego zadania. Tu jest Łukasza telefon, który będzie odmierzał nam czas. Mamy e, plate osiem na osiem. Możesz sobie wybrać kolor.
Eee, biały.
Biały. Mamy briki dwa na dwa, takie standardowe.
Mhm.
I którą ręką budujemy?
Mhm. Ej, to ja jestem praworęczny, będę robił to prawą ręką, bo, bo lewą to...
To ja też.
Ale co, tak chowam rękę po prostu?
Tak, i trzymamy z tyłu.
Okej, i...
Ty, tylko jeszcze y, możemy zrobić tak.
O Jezu. Czyli co, robimy po prostu kto zbuduje...
A jak włączymy czas? Bo to będziesz stracisz czas na odwracanie.
Jak? Nie, no to to jest ile? To ja, ja zrobię tak, że o tak zrobię start i od razu przekręcę, dobra?
Wykorzystam to. Dobra.
Yy, i, czyli najwyższą wieżę kto zbuduje pierwszy.
Tak.
Przez minutę. Uwaga, czas, start.
Nie. Ale to jest niewygodne. Ej, mi to skacze.
O no.
Ej, już coraz, coraz bardziej się rusza.
<laughs> Jakby miało coś pomóc?
Nie.
O ja. A im wyżej, tym trudniej, no, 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 bo się buja, no.
Tym trudniej, bo się bardziej ko- kołysa.
No.
Nie.
Szybciej, szybciej, Łukciu! Lecisz!
Łukasz, prześpij się, odpocznij sobie.
O, no już prawie mi się po poleciało.
A jak poleci, to co wtedy?
Masz minus za to, że klocek ci spadł. Widziałem, widziałem bo, bo, bokiem oka.
Nieprawda, to jest plus. To jest wyjątkowe.
Ej, ta minuta długa.
Aaaa!
Długa minuta.
O!
Koniec!
Dobra, to ja tego nie przeczytałem. O nie! Jak to zrobiłeś?
<laughs> Dobra, przyznaję się, ćwiczę to od siedmiu lat. Nie, żartuję.
O nie, wyłączmy budzik.
Okej. Okay. <laughs> Dobra.
Przynajmniej mu zniszczyłem za to telefon. No nie! Patrz, o ile jesteś wyższy.
No.
O cztery. Nie no dobra, wygrał ten challenge.
Czyli numer jeden jest dla mnie.
Numer jeden jest dla ciebie.
O ile? Jeszcze raz?
O cztery.
Trzy, raz, dwa, trzy. No trzy, no.
Trzy? Okej. Trzy. Gratki.
Dziękuję bardzo, dziękuję. No to dawać następny.
I za chwilę drugie zadanie.
Dobra, zadanie drugie, losowanie kolorów. Tu mamy wszystkie podstawowe kolory Lego, prawie wszystkie. E, i, no i tu mamy je odwzorowane, e, więc co, będziemy losować. Możesz zacząć losować.
No, a ogólnie to co, to jakoś mam nie widzieć? Mam, jak, jak to ma wyglądać?
Tak, e, nie patrz, no.
Czyli, czyli mam co? Mam, mam, mam losować?
No.
Losuję, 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 mam go.
I pokaż go tu, żeby widzieli.
Ale ja nie patrzę, tak?
No, no.
Nie patrzę. Dobra.
Ale fajny kolor. No i teraz zgaduj, jaki to.
Śliski.
Brawo, wygrał.
<laughs> Śliski kolor, dobra, szybciutko. Ej, ale ma te, naprawdę ma inną strukturę. Jak?
No.
Żółty.
Nie.
No.
Tam. Teraz ja.
Tam, ta, tam, tam, tam.
Te, teraz ja.
<laughs> Czyli nie zgadłem.
Tak, ale nie wrzucamy go.
Jestem w plecy. Dobra, odkładam na bok. Dobra.
Tak?
No dobra, jest, jest, jest.
Czekaj, bo... Mm.
No, blisko.
Pomarańczowy.
<laughs> Chyba to jest, to jest fioletowy? Dobrze mówię?
E, nie, to jest zielony. Fioletowy. Dobra, jeszcze, jeszcze po jednym, jeszcze po jednym, żeby nie zrobiło się za nudno.
zero, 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 zero. Naprawdę wierzyłem, że można po wymacaniu wiedzieć, jaki jest kolor.
Oczywiście, że tak.
Dobra. Mm.
O. Aj, ale może jakiś jeden tip. Nie było jeszcze tej gamy kolorystycznej ani u ciebie, ani u mnie.
O shit. Y, y, że pod, to, to była podpowiedź?
Mhm.
Gamy kolorystycznej.
No w sensie tej, tej jakby grupy kolorów nie było.
Jak dowalił teraz, nie? Ogólnie. No, no. Niebieski. To jest grupa kolorów. Zie...
Zielony. Dobra, teraz ja. Ostatni raz już. Bo ewidentnie nam to nie idzie.
Nie. Nie, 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 nie. No dalej, dalej, dalej. No i moja podpowiedź. Yy, nie jest to czarny. <laughs> Nie.
Biały. No a jak to? Nie jest to czarny, to biały.
To nie jest ten kolor, który pęka najczęściej, nie, nie?
Nie.
Nie.
Najczęściej pęka brązowy.
Oj.
Dobra, jesteśmy w tym e, lamerami totalnie.
<laughs> E, beznadzieja, ale możecie spróbować, może wam się więcej razy uda trafić, naprawdę.
Tak. Napiszcie w komentarzach, czy da się rozpoznać kolor.
No, ale masz, widzę, złoty.
Mhm.
No i on jest inaczej robiony chyba. No.
Tak, on jest z prawdziwego złota.
Tak, na pewno.
Okej, to tyle na dzisiaj w tym kanale, a teraz dwa kolejne zadania będą u Łukasza na kanale.
Te trudniejsze oczywiście.
Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału Łukasza i mojego, o lajkach i komentowaniu. Komentujcie, jakie szybkie zadania widzielibyście w kolejnych odcinkach, kiedy Łukasz znowu do mnie przyjedzie, albo ja przyjadę znowu do Łukasza. Do zobaczenia.
Ty do mnie.
Co? Ja do ciebie.
Ty do mnie. No.
No dobra. Do zobaczenia. Cześć.
I wbijajcie.